Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. Dzisiaj horoskop miłosny na czerwiec dwa tysiące siedemnastego roku. Zobaczymy, co u znaków zodiaku będzie działo się w miłości. I przed czym ostrzega tarot, bo nieraz też ostrzega. Przypominam o darmowych pytaniach. Można zadać raz darmowe pytanie. Po, po, oczywiście podać swoje dane, czyli imię, datę urodzenia i pytanie, bo niektórzy nie podają imienia, albo daty urodzenia, albo pytania. I także wiecie. Dobra, zaczniemy od baranków. Jaki tam będzie czerwiec w miłości? I bierzemy jedną kartę z dużych arkan i jedną z małych, taką dodatkową. I sprawdzamy, co tam u naszych baranków. Dwie karty szybkości, dwie energetycznie bardzo seksualne też karty, ta ósemka buław i rydwan. Czyli tak, nowa szybka znajomość, nowa szybka miłość. I też bardzo silna właśnie ta energia seksualna. Początek intensywnego życia erotycznego. Co jeszcze? Nagłe zakochanie się. No u Was coś takiego właśnie będzie nagłego, moje drogie baranki. No, ale to są raczej romanse niezobowiązujące. Także nic takiego bardziej trwałego, ale fajny, intensywny miesiąc. Dobrze, teraz będziemy stawiać dla byczków. Co tam u byków? I sprawdzamy. Karta diabła, czyli też silna seksualność, nocne kluby i te sprawy. I jedną kartę z małych arkan dodajemy. No, no proszę. Diabeł z dziewiątką kielichów, super się tutaj, super pasują. Po prostu radość, radość. Może być taka gorąca miłość, naprawdę gorąca. Także uważajcie, bo was rozpali strasznie. W miłości zaspokojenie, zadowolenie, głębia, głębia tych emocji, głębia tych uczuć.
Ciąża może nawet z tego powstać, także uważajcie, bo rzeczywiście te dwie karty bardzo siln-, silnie emanują takimi emocjami i żebyście po prostu też yy, nie zapomnieli się za bardzo, bo ten diabeł tutaj jednak ostrzega, tak? Mm, nieraz przed związkami toksycznymi, za szybko jakby nie wiążcie się, na spokojnie, ale na pewno dużo, dużo emocjonalności Was czeka i gorąca miłość. Teraz ra, bliźnięta, o przepraszam, teraz po, po naszym byczku będą bliźnięta i sprawdzamy, co tam u bliźniąt. Księżyc, karta złudzeń, ale zobaczymy, o co tu chodzi. Może spełnią się wasze marzenia i złudzenia. No, może być tak, że jakiś mężczyzna będzie was chciał oszukać lub wykorzystać w jakiś sposób, ale też może spełnić wasze najskrytsze marzenia. Buławy też seksualność, czyli yy, nocne spotkania. Yy, może być no też nie na długo, też takie, yy, jako, jak to się mówi, takie małe romanse, ale zdrady, tak? Czyli mamy partnera, a gdzieś tam z kimś so, się umawiamy. I tutaj bliźniaki, uważajcie na to, żeby to was nie doprowadziło gdzieś za daleko. Może być też jakiś powrót do związku, który się tam już kiedyś rozpadł, tak? Bo nieraz to jest też tak, że właśnie spotkanie i rozpoczęcie jeszcze raz związku od nowa. Co tu jeszcze może być? Niedomówienia, czyli naprawdę tutaj bliźniaczki uważajcie, co robicie. Teraz patrzymy rak. I co tam u naszego raka? Karta mocy, siły. Też dla miłości dosyć dobra karta, ale sprawdzimy, co tu nam wypadnie. No, zazdroszczę Wam, raki, bo będziecie Wy przeżywać wspaniałą miłość, mocną, ale taką emocjonalną.
Też jest zakochanie, początek znajomości, początek y, miłości, ale miłości takiej szczerej, tak? Szczerej, y, może bez, y, nie powiem, że bez seksualności, bo moc to też jest seksualna karta, czyli taki związek i seksualny, czyli i emocjonalny, i, i jak to się mówi, duchowy i seksualny, wszystko w jednym. Taka, takie jakby jajko niespodzianka Was czeka w czerwcu. Dużo satysfakcji. Naprawdę fajny, fajny miesiąc dla miłości, dla seksualności, dla wszystkiego. I urok i pożądanie, tak? Teraz dla lwa sprawdzimy, co naszego lwa czeka w miłości. No, piękna też karta gwiazda, ale zobaczymy, co dołożymy dla lwa. Hmm. Trochę taka smutna karta z taką piękną kartą. Te karty mówią, że niektóre lwy właśnie po różnych rozstaniach i bolesnych jakichś przeżyciach teraz właśnie spotkają na swojej drodze pozytyw-, kogoś pozytywnego, yy, pasującego do, do siebie, bo gwiazda to jest mm, coś, co jest zapisane w gwiazdach lub ktoś, kto jest zapisany w gwiazdach i teraz tą osobę spotkamy. Może nie, niektóre z Was nie są jeszcze gotowe na nowe uczucie, ale i tak co ma być, to będzie. Gwiazda tutaj y, Wam zaświeci i rzeczywiście zakochacie się. Jeśli, jeśli jesteście pokłóceni lub słaby ten z Was związek jest, znaczy to, że się też poprawi w tym związku i związek będzie trwał dalej. Także, kochane lwy, nie martwcie się. No to troszkę ta karta smutku tu niepotrzebnie wyleciała, ale to też coś znaczy. Teraz panna. I co tam dla naszej panny? Karta świata, otwarcie, bardzo też ładna karta. I jeszcze małe arkana, co tam nam wyleci? Sprawdzamy, ciach. No piękna karta, piękna dziesiątka kielichów, pełna rodzina, pełna miłość. Yy, karta świata. Yy, po takich wolnych, luźnych związkach zdecydujecie się na, na drugi krok, tak? Czyli na ślub, na dzieci. Jakoś będziecie już do tego tak jakby bardziej otwarci i przygotowani.
No teraz się dla Was uśmiechnie ten szczęśliwy właśnie los. Dobrze by było, jakbyście właśnie na czerwiec zaplanowali ślub swój, wesele, bo to będzie naprawdę taki Wasz fajny, szczęśliwy miesiąc w miłości. Dobre emocje, takie dobre, dobre emocje, dobra miłość. Poczucie spełnienia i szczęścia z partnerem. Niektórzy z Was będą chcieli posiadać już swoje potomstwo, także rzeczywiście coś dla Was się nowego całkowicie zaczyna. Coś się kończy, kończy się może wolność, ale zaczyna się szczęśliwa rodzina. Wiadomo, kto jest samotny, to też kogoś może spotkać, właśnie spotkać kogoś na długie lata, na długie lata, partnera do życia na długie, długie lata. Teraz waga. I co tam u naszej kochanej wagi? Karta umiarkowania, czyli dosyć spokojna. I karta ósemka kielichów. Hmm. Nieraz to umiarkowanie to jest taka trochę złudna karta w miłości, bo to znaczy, że się traktujecie zbyt przyjacielsko, tak, jak kumple. Hmm. I jest taki brak seksualności w związku i dlatego niektóre z Was pomyślą o odejściu ze swoich związków, które Was nie, jakby nie satysfakcjonują, tak, bo mimo, że się lubicie i lubicie ze sobą przebywać, nie ma tej, tego czegoś, nie ma tego, tej namiętności, tej miłości, tylko po prostu takie przyja- przyjaciels- przyjacielstwo zasiedziałe, tak? <laughs> No, ale tutaj rzeczywiście i niektóre wagi będą chciały po prostu jeszcze coś przeżyć i zdecydują się na odejście, tak? I cóż, właśnie jest to takie coś, że te związki są takie, nie, weź, no, nie weźmiecie ślubu, ale będziecie razem. I tylko damy sobie, nie damy sobie już całej ręki, damy sobie tylko palec. I dlatego tutaj, moje drogie wagi, będziecie szukać szczęścia gdzie indziej.
A samot-, samotne wagi mogą gdzieś wyjechać i tam mogą poznać swoją miłość życia. Nie blisko, gdzieś daleko, za górami, za lasami, jak to się mówi. Teraz skorpion. Co tam będzie w miłości u skorpiona? Rydwan, to tak jak u barana, czyli pewnie barany i skorpiony się razem spotkają. Romanse, seksualność, czyli rzeczywiście coś pójdzie do przodu, tak? O, tylko tutaj, moje drogie skorpiony, wasz seks może zamienić się w ciążę, tak? W coś, co da nowy początek rodzinie, bo nieraz jest dziecko, a dopiero później się bierze ślub, tak? I tu tak właśnie u was może być. Ciągnie was do tego, żeby właśnie mieć już tą swoją rodzinę, a kto ma swoją rodzinę, no to bardzo fajnie w związku, bardzo też szczera taka fajna miłość, ale też seksualna, yy, spędzanie razem czasu, radowanie się, no cud miód. Naprawdę bardzo fajne karty dla Skorpiona. Skorpion po prostu będzie szczęśliwy w czerwcu. I teraz strzelec. Co tam u strzelca? Karta sądu ostatecznego. I następna karta. Rycerz kielichów. U strzelców karta tutaj rycerza kielichów zapowiada romans lub odnowienie starej relacji miłosnej. Obrazuje kogoś wyjątkowego dla Was. I tu wszystko y, opiera się na tej karcie sądu, bo to jest karta dłuższych relacji, tak? Czyli długich związków y, i też opartych na miłości. Bardzo dobrze w związkach. Mm, oczyszczenie atmosfery i powrót może być też właśnie do, jak mówiłam, starej relacji jakiejś miłosnej. Miłość, marzenia, sztuka. Takiego bardziej coś uduchowionego u Was teraz będzie. Jesteście już samotne właśnie, gotowe jesteście już na miłość. Też możecie znaleźć tą osobę dla siebie odpowiednią.
Możecie dostać wiadomość od tej osoby, na przykład ktoś się do Was odezwie. Także czekajcie na wiadomość. A będziecie też bardzo zadowolone w czerwcu. Strzelec był, teraz koziorożec. Też karta świata. W końcu koziorożec otworzy się na nowe możliwości. Tak pomału musi zapomnieć o przeszłości. Wiadomo, że wszystkiego nie da się zapomnieć, ale nieraz trzeba troszkę sobie dać luzu i zapomnieć, tak? Koziorożcu, pozostań wierny sobie, to na pewno. Może będziesz miał wybór, z którą osobą y, zostać y, lub spotkać się. To są, często ta dwójka buław, no to są wybory, tak? Co, co dalej robić? Y, czy zostać w związku, czy odejść do tej drugiej osoby. No, co tu jeszcze? Jak macie związki, no to totalne takie wsparcie w związku, dwie osoby ze sobą współpracują, kochają się. Także też bardzo fajne karty. Czas na działanie, kochane moje, nie na odpoczynek w miłości. <laughs> I wodnik. Co tam u wodniczka? Wodnik. Też rydwan, o proszę. Rydwan. Też seksualny miesiąc, szybki, romanse, spotkania. Ale do czego ten rydwan nas gna? Do czego nas prowadzi? Do miłości. Pragniecie miłości i te pragnienie miłości w tym miesiącu się ziści. Będziecie zakochane i szczęśliwe, poznacie kogoś nowego, samotne wodniczki. Jeśli ktoś był w związku, od nowa właśnie też tego związku i ta seksualność, i miłość, i super naprawdę miesiąc. Także tutaj nie ma co dużo rozważać na ten temat. Rydwan pcha Was do miłości. Możecie teraz swoim życiem kierować, wybierać, przebierać. Także życzę powodzenia. No i ostatnie będą ryby. Co tam w miłości? Karta sprawiedliwości. No to jest taka mało, mało uczuciowa karta. Chyba najmniej uczuciowa w całym tarocie, ale zobaczymy, co ona nam tu podpowie i pokaże.
Mimo że ta karta jest mało uczuciowa, wyszła tu też królowa kielichów. Czyli też miłość, też uczucia. Bo u Was będzie chemia, która działa pomału, tak? Yy, najpierw będziecie woleli poznać czyjeś wnętrze, yy, co ktoś ma w środku. Nie liczył będzie się dla Was wygląd. I wszystko będzie się działo bez pośpiechu, z umiarem. I to też może Was doprowadzić do fajnej, duchowej, mądrej miłości. Po prostu metafizyczna miłość. I to będą już wszystkie znaki zodiaku. Życzę Wam takiego fajnego, miłosnego miesiąca czerwca. Naprawdę fajne karty Wam powychodziły. Nie było złych kart tak naprawdę. Wszystkie były uczuciowe, seksualne, wspaniałe, czułe, miłosne. Także tarot naprawdę pokazał Wam, że ten miesiąc prawie dla, no dla wszystkich właściwie znaków będzie cudowny w miłości. I ja Wam tego też życzę. Możecie wchodzić na moją stronę w w w kropka astylla kropka p l. Tam są moje dane kontaktowe. Umawiajcie się na wróżenie. Ja wróżę przez telefon, przez Skype'a, mailowo mogę Wam odpowiedzieć na pytanie. No oczywiście też w swoim salonie wróżb. Ale to są już wróżby odpłatne. A jedno darmowe zawsze możecie zadać, ale tylko raz. Jedno darmowe pytanko. Także zapraszam i do zobaczenia, moi kochani. Pa, pa!